Dzień dobry moi kochani, z tej strony Bigosik, witam was bardzo, bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale. Przed wami oczywiście wasze rzetelne źródło informacji o The Sims cztery, a przed wami kolejna ankieta, słuchajcie, odnośnie The Sims cztery. Tym razem już ankieta nie dotycząca akcesoriów, o wełnie, o dzierganiu i tak dalej. Tym razem mamy nową ankietę z kwietnia dwa tysiące dwudziestego roku na temat ewentualnych pomysłów, dodatków, zmian i funkcji. Więc zainteresowałem się bardzo, ponieważ swego czasu nagrywałem odcinek o moich pomysłach na The Sims pięć, gdzie wspomniałem parę fajnych funkcji, których już w The Sims cztery nie ma i fajnie by było je zobaczyć w nowej odsłonie. Może akurat tak się okazać, że nasze super głosy przyczynią się do tego, że część tych funkcji, które przedstawiłem właśnie w tamtym odcinku, przejdzie do The Sims cztery. Także mi się wydaje, że tu się jakiś dodatek kroi, taki lepszy, albo jakaś fajniejsza aktualizacja. Także bez większych wstępów lecimy dalej. Ok, i teraz mamy następujące pomysły. Kulinarna misja. Zostań kucharzem na medal. Szukaj produktów najlepszej jakości, twórz przepisy i zarządzaj kuchnią tłumnie odwiedzaną przez gości w porze obiadu. To dla mnie jest takie mniej ciekawe, ponieważ mi się wydaje, że kulinaria już są bardzo dobrze rozwinięte w The Sims cztery. Jedynie co bym poprawił, to wygląd tych potraw, także lecimy dalej. Kreator fanklubów. Zainteresuj simów tworzeniem fanklubów. Zakładaj fankluby, zbieraj rzadkie pamiątki, dawaj wyraz swojemu pozytywnemu zakręceniu i zarażaj nim całe miasto. Takie średnie, raczej mi odpowiada tworzenie klubów ze Spotkajmy się. Fankluby jakoś tak nie do końca mi odpowiadają. Okej, następnie mamy niegrywalni simowie wkraczają do gry. Sąsiedzi zaczynają żyć swoim życiem. Uuu, no proszę, czyli tutaj jakiś rozwój miast, postęp historii wkracza. Dotąd simowie spoza rodzin wegetowali od narodzin, no właśnie, przez małżeństwa aż do śmierci. Wyobraź sobie, co by było, gdyby mogli zacząć opowiadać własne historie. Ej, świetne, świetne, naprawdę fajnie, chociaż tytuł Niegrywalni simowie wkraczają do gry troszkę mnie zmyliło, bo już myślałem, że dojdzie na przykład Y włamywacz, o którego tak pragnę, albo pani Zadecka, no ale no niestety, ale i tak fajnie, to, to jest akurat spoko, to mi się podoba. Centra handlowe, miejsca, gdzie spełniają się wszystkie konsumenckie marzenia. No akurat teraz nie możemy do centrów handlowych iść, to mo- może będziemy mogli sobie w Simsach je zrobić. <laughs> Poluj na wyprzedaże, spędzaj miło czas i znajduj idealne stroje na zbliżający się wieczór w tym raju. Dla konsumentów z ochroniarzem w pakiecie. To jest spoko, aczkolwiek zastanawiam się, jak oni chcą to rozwiązać i czym będzie się to wyróżniało od po prostu zwykłego wielkiego sklepu zrobionego w Simsach, bo jeżeli chodzi o to, że na przykład będziemy mogli w końcu kupować ciuchy jak w dwójce, no to totalnie tak, to ja to chcę, nie? To wiadomo.
<laughs> Ale na przykład chciałbym, żeby w takim centrum handlowym działała normalnie restauracja, działała normalnie kręgielnia, działał normalnie sklep z H i M na przykład, jak było w dwójeczce. Także jak, jeżeli to ma działać na takiej zasadzie, to tak ja to poproszę nawet bardziej niż niegrywalni simowie. <laughs> Cheerleading, poznajcie świat dopingowania do walki, tu liczy się skupienie i nikt nie lubi, gdy coś je zakłóca. Dbaj o morale drużyny, wymyślaj choreografię i zapewniaj sobie zawsze miękkie lądowanie. To powinno być na studiach. Także to tak średnio, bo to, to nie jest mój styl, nie? Bolesne dorastanie. Życie bywa ciężkie. Teraz simowie mogą doświadczyć tego fizycznie i emocjonalnie w miarę dorastania. Realistyczne reakcje i emocje sprawiają, że poczują głębszą więź z otaczających ich światem. Też jest całkiem okej. Powiem wam szczerze, że ci nastolatkowie w czwórce są mało zarysowani. W dwójeczce mieliśmy na przykład fajny pakiet The Sims dwa młodzieżowy styl. Tak wiem, od, odnoszę się dzisiaj cały czas do dwójeczki, no ale wiecie, że ja kocham dwójeczkę. W trójce był fajny dodatek The Sims trzy pokolenia. Wiem, że nie wszyscy go lubią. Moim zdaniem był fajnym uzupełnieniem podstawki. Także jeżeli to będzie połączenie tych dwóch, to jak najbardziej. Napad. Drzemie w was duch Debbie albo Daniego. Ocean. Nie wiem, o co chodzi, ale dobrze. Stwórzcie ekipę, która wytropi i odzyska cenne przedmioty, by oddać je prawowitym właścicielom. Potrafisz stworzyć i wprowadzić w życie bezbłędny plan, czy raczej skończysz za kratkami? To też jest ciekawe, aczkolwiek tu nie do końca wiem, o co chodzi. Czy my będziemy napadać, czy my będziemy łapać innych, którzy napadają? Bo tak to jest kariera policjanta, nie? Chyba. <laughs> No dobrze, lecimy dalej. Randkowanie dwa zero. Po tym tytule wnoszę, że będzie w końcu chemia w The Sims cztery, tak jak była w dwójeczce, to, to, to co wspominałem właśnie w tym filmiku, czego oczekuję The Sims pięć. Miłość od pierwszego wejrzenia czy cyfrowe randkowanie. Odkryj całe spektrum związków, które mogą nawiązać Simowie. Poznaj ich gust, preferencje i pragnienia. Spraw, by odkryli, na czym zależy im najbardziej. Tak, to jest fajne. Powiem wam szczerze, że mi trochę brakuje właśnie tak, takich preferencji, na przykład ulubiony, ulubione danie, znak zodiaku, ulubiony kolor, co lubi, co nie lubi. To jest taki, taki miks. Teraz właśnie podałem, co pojawiło się w trójeczce i w dwójeczce. Fajnie, fajne by to było. Moim zdaniem właśnie powinno się zgłębić te, te wszystkie interakcje właśnie pomiędzy simami i to na przykład, że simowie nie zakochają się od pierwszego wejrzenia, tylko na przykład niektórzy do siebie nie będą po prostu pasować, nie? To, to wszystko, o czym wspominałem w The Sims pięć. Oni na pewno to oglądali i teraz to zrobili na podstawie tego ankietę. <laughs> Mówię wam. Amerykańska szkoła średnia. Stołówkowe kliki, szalone związki i perypetie egzamin- egzaminacyjne. Korytarze aż kipią od dramatów. O Jezu, drama, tak! To ostatnie mi się bardzo podoba, aczkolwiek to mi się strasznie kojarzy z na studia. Mi się wydaje, że raczej studenckie życie nam wystarczy i nie widzę potencjału za bardzo, żeby rozwijać szkołę średnią, aczkolwiek może twórcy zaproponują coś fajnego, czemu nie.
Zespoły muzyczne. Postaw na karierę solową lub stwórz supergrupę, znajdź swój styl i stań się gwiazdą YouTube albo graj koncerty na stadionach z miejscami wyprzedanymi na pniu. Poczuj presję związaną, tu chyba miało być za, z utrzymaniem kapeli razem. Tak? No chyba. Nagraj przeboje na miarę ambicji wytwórni i oczekiwań kochających fanów. Super! To trochę zahacza o The Sims trzy Zostań Gwiazdą. Wiecie, że ja kocham ten dodatek, bo nagrałem przecież serię Zostań Beatką, tak? Kozidrak. Także kocham ten styl po prostu, że można zostać gwiazdą, występować na scenie, w parkach i tak dalej. To jest mega fajne na stadionach. Nie podoba mi się Stań się gwiazdą YouTube, to jest takie rakowe, nie? Ale cała reszta super, chociaż powiem wam, że ja tak średnio zakładałem kapelę czy jakieś tam zespoły w The Sims trzy. E, raczej solowa kariera, tak jak Beata Kozidrak, nie? Tak jak Beata Kozidrak. Dobrze. Także ja tutaj wypełniam i zaraz do was wracam. Tak jak mówiłem, przez cały ten filmik randkowanie i centrum handlowe to jest coś, co bardzo bym chciał. Kreator fanklubów tak średnio, kulinarna misja jeszcze mniej, amerykańska szkoła średnia też tak średnio, niegrywalni simowie wkraczają do gry, spoko, chociaż wolałbym jednak tych N P C takich, tak jak wspomniałem, na przykład włamywacz, coś w tym stylu. Zespoły muzyczne ok, chociaż bardziej bym wolał solową karierę, mam nadzieję, że będzie się dało. Bolesne dorastanie też jak najbardziej super, cheerleading totalnie nie, nawet bym mógł tutaj dać dwa. I napad tutaj dałem siódemkę, bo nie do końca wiem, o co chodzi. Następnie w ankiecie trzeba uszeregować przedstawione pomysły zgodnie z naszymi upodobaniami, gdzie jedynka oznacza coś, co interesuje nas najbardziej. No czyli tak, randkowanie, wiadomo, to chemia musi wejść na pewno, centra handlowe, super, jeżeli to będzie tak, jak powiedziałem wcześniej. Napady całkiem spoko, zespoły muzyczne, o ile będzie kariera muzyczna, niegrywalni simowie też spoko, bolesne dorastanie, amerykańska szkoła średnia, kreator fanklubów, kulinarna misja i cheerleading. Dobrze, lecimy dalej. Następnym krokiem jest uszeregowanie przedstawionych poniżej lokacji zgodnie z naszymi upodobaniami. To, to jest to samo, gdzie jedynka oznacza coś, co najbardziej nas interesuje i tak dalej. I powiem wam, czy tu czasami nie wkracza dodatek o wymarzonych podróżach? No powiem wam, że ja bym był bardzo za, bo wymarzone podróże ja kocham do trójeczki, to był fantastyczny dodatek, ogromny dodatek, który dawał mnóstwo frajdy, mnóstwo rozgrywki i powiem wam szczerze, że ja do dzisiaj nie skończyłem wszystkich grobowców w tym dodatku. Także tak, mamy szwajcarskie miasto w górach, fajnie, chińska prowincja, spoko, greckie wyspy, okej. Koreańskie miasto, o super, koreańskie miasto, fajnie, szkockie góry, to już tak mniej. Brazylijskie miasteczko na wybrzeżu, brzmi fajnie. Kostarykański las deszczowy, brzmi tajemniczo. Miasto w R P A, hiszpańskie miasto i włoskie winnice. Uuu, no włoskie winnice wiadomo, na samej górze, nie?
<laughs> Dobrze, to ja tak na szybko poukładam i zaraz do was wrócę. Jestem już z powrotem. Tak jak mówiłem, włoskie winnice na pierwszym miejscu, następnie koreańskie miasto, brzmi fajnie i chyba nigdy wcześniej nie było czegoś takiego w Simsach, także ja jestem e, chętny zobaczyć, co ciekawego mogą nam zaprezentować. His- hiszpańskie miasto, takie wiecie, do wylegiwania się, jakieś opalanko, coś te sprawy. Greckie wyspy też jak najbardziej spoko, chińska prowincja też może być ciekawe, brazylijskie miasteczko, tu już, tu te, te, te góry, lasy deszczowe, to, to mnie tak mniej interesują, ale no właśnie win- włoska winnica i koreańskie miasto najbardziej jestem ciekawy, czy cokolwiek z tego wyjdzie. Okej, i teraz mamy kolejną przedstawioną zawartość i znowu musimy zaprezentować, czy mamy duże zainteresowanie, czy też brak zainteresowania. Dobrze, relacje z członkami rodziny przebywającymi poza nią. To tak na siódemeczkę. Długoterminowe pragnienia. To całkiem okej, takie cele fajne. Posiadanie cech wrodzonych. O, to też jest super, że na przykład dziedziczymy po, po rodzicach jakieś cechy, nie? Których nie można zmienić. Fajnie. Kontrolowanie simów nie znajdujących się na aktywnej parceli. Ale to już jest chyba w czwórce, nie? Że można tam zlecić mu coś. Ale powiedzmy, że taka siódemeczka. Krótkoterminowe pragnienia. To też jest wdrożone jako te dymki takie trochę, nie? Więc dobra, damy tu szóstkę. Konsekwencje tworzenia i niszczenia związków. O tak bardzo, no, bo teraz te konsekwencje są takie niewielkie generalnie, a te dramaty i tak dalej, to jest genialne w dwójeczce. Więc chciałbym to zobaczyć też w czwóreczce. Nabywanie cech z czasem. To też chyba gdzieś tam przychodzi w czwóreczce, ale powiedzmy, że okej. Emocje. Jeżeli chodzi o emocje, to tutaj mam takie trochę mieszane uczucia, bo generalnie lubię te emocje i one fajnie odzwierciedlają to, jak sim się czuje, aczkolwiek czasami za często te emocje się zmieniają i bardzo łatwo te emocje rozchwiać. Często, jak na przykład sim jest bardzo smutny, niektórymi sposobami da się bardzo ten smutek jakby zbić, więc no tutaj nad tymi emocjami trochę bym popracował, także no daję taką, co tu jest? Siódemeczka, dobrze. Rozwój rodziny poza parcelą domową. No tutaj dajmy taką piątkę, coś takiego. Dobrze. Następnie to samo co wcześniej, to zaraz to zrobię i do was wrócę. No i tak jak wcześniej wyżej zaprezentowałem, konsekwencje tworzenia i niszczenia związków jak najbardziej spoko. Te pragnienia długoterminowe, krótkoterminowe, ok, zobaczymy, co z tego wyjdzie. Nabywanie cech z czasem i posiadanie cech wrodzonych jak najbardziej spoko. No i potem już takie, które mnie interesują troszkę mniej. Ok, kolejne pytanie. Rozwinięcie której z przedstawionych poniżej kategorii trybu Stwórz Sima interesuje was najbardziej? Prosimy o wybranie przynajmniej jednej, maksymalnie trzech. Dobra. Tatuaże.
Są ok. Dodatki, obuwie, dolne części ubioru, makijaż, włosy, górne części ubioru, pełne stroje. Generalnie wydaje mi się, że wszystkie tutaj te, te rzeczy są rozwinięte w miarę poprawnie. Aczkolwiek można by się zastanowić, czy nie dałoby się dać więcej tatuaży, dodatków, bo trochę ich brakuje. I ewentualnie obuwie, bo szczerze powiedziawszy, większość z tych rzeczy tak naprawdę jest w miarę dobrze rozwinięta. Co ja bym sobie życzył na przykład The Sims cztery, to rozwinięcie kreatora tworzenia gotowych styli. To na pewno. <laughs> Okej, siódemeczka. Jakie nowe kategorie trybu Stwórz Sima chcielibyście zobaczyć The Sims cztery? Dobrze, maksymalnie trzy odpowiedzi. Różnokolorowe tęczówki, poparzenia, blizny, rozstępy, owłosienie, bielactwo, protezy. Ojej. Na pewno owłosienie, bo to całkiem spoko wyglądało w The Sims trzy. Różnokolorowe tęczówki super. Kurczę, nie wiem, generalnie ciężko wybrać, bo bielactwo tak naprawdę dochodzi z modami i całkiem spoko sobie radzi z tym. Rozstępy, blizny, poparzenia to nie są chyba moje za bardzo klimaty, więc ja zostawię te dwa. Dobra, jednak dopisałem tutaj jedną rzecz, czyli te tworzenie gotowych strojów, bo moim zdaniem to akurat jest fajne i powinno dać się to dodać do galerii na przykład. Ok, i następnie mamy uszeregować przedstawione etapy życia zgodnie z tym, które z nich chcielibyśmy zobaczyć rozbudowane w trybie Stwórz Sima. Są młodzi dorośli, małe dzieci, dorośli, seniorzy i dzieci. A gdzie są nastolatkowie? Przepraszam bardzo. <laughs> Ej, nie dali mi wyboru. Ej, bo ja chciałem właśnie nastolatków do góry dać. Okej, dobra, no to dajmy może małe dzieci, dzieci, seniorów dajmy, bo oni są zawsze tacy niedocenieni. Okej, i dałem to tak, małe dzieci, dzieci, seniorzy, bo uważam, że seniorzy są dosyć mocno niedocenieni w tej części. Dorośli i młodzi dorośli. Brakuje mi tutaj nastolatków, bo ja chciałem nastolatkami tutaj. <laughs> Następnie mamy uszeregować przedstawione etapy życia zgodnie z tym, które z nich chcielibyśmy zobaczyć rozbudowane w rozgrywce. Okej, i tutaj bardzo podobnie, czyli niemowlęta, małe dzieci, seniorzy, dzieci, dorośli i młodzi dorośli. Okej, i to już wszystko na dzisiaj, także ja wam bardzo dziękuję za dotrwanie do tego momentu. Dajcie znać, czy zagłosowaliście w ankiecie i czy zagłosowaliście na coś innego i dlaczego na przykład zdecydowaliście, że coś powinno być inaczej zagłosowane. Bardzo jestem ciekawy waszych opinii i komentarzy, bardzo lubię z wami rozmawiać, także zapraszam do dyskusji na dole. Ja powiem wam tak, że ja nie zagłosowałem chyba w tych pierwszych, pierwszych ankietach odnośnie akcesoriów i teraz kurczę żałuję, bo tak czuję, że gdybym ja zagłosował, to nie byłoby tej wełny teraz. <laughs> Ale dobrze, zachęcam was do udziału w ankiecie, link oczywiście macie na dole. Zapraszam was do subskrypcji i do klikania w dzwoneczek, żeby być na bieżąco z każdym materiałem. Zapraszam także do zapoznania się z innymi materiałami na tym kanale, jak na przykład zalety The Sims cztery. Także dziękuję wam za dzisiaj, miłego dzionka, wieczoru, czy co tam wam zostało. Trzymajcie się i do usłyszenia. Pa, pa!
Give it one more chance. Worrying, honey. Give it one more chance. Worrying, honey. Give it one more chance. Worrying, honey. Give it one more chance.